Na YouTubie oglądasz to? Tak, ty to oglądasz. A jeszcze jeśli ty nie masz zostawionego suba, ty, tak, ty, to biada ci. A jeśli masz, to serce dla ciebie. Dobra. Jest z nami dzisiaj cygaret z Biedry. Czekaj. Włączę tylko mikrofon. Możesz się przywitać.
No.
Dobra. Ogólnie to ja siebie muszę chyba wyciszyć. Ej, wycisz mnie.
Wyciszyłem cię.
Dobra, i tak siebie słyszę. Sorry, że będziecie mieć, bo teraz jest u mnie. Typie.
Musiałem nowe konto zrobić niestety na chwilę. Ale już oczywiście dwa winy.
Ale cygaret z Biedry jest.
Nie jest ta nazwa na moim. Tylko że to usunę. Duo, a nie.
Było?
11 poziom w jeden dzień, nice.
No to ty daj.
Dwa winy.
To ty daj. Tu masz admina. Dobra. Ja cię słyszę.
Kozacki taniec po prostu. Nikt takiego z was nie ma.
Dokładnie.
Żartuję przecież.
Najlepszy nick, nie? Mój pies też nie ma takiego niku. Widziałeś jakiś taki ładny nick? Nie. Nie widział, widzicie?
Z psem się bawi dom. Ja gadam, co się dzieje. Się patrzę na twój telewizor i chcę nutkę zatańczyć.
Co? <laughs> No jaki debil. Dobrze, to zostawcie suba.
Pum, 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 pum. Umie się tak tańczyć.
Jak chcecie wiedzieć, jak odebrać tego skina, tego co ma właśnie Szymon, to musicie wszystkie po lewej prezenty otworzyć, to wtedy będziemy mogli ten duży, który pisze zostaw na koniec. Wiesz, że mogę nagrywać z kamerką?
Jakby co to jak nie wiecie, to ja to Fortnite ten, co grał w tamtych odcinkach. Jaki robimy challenge dzisiaj, Krzysiu?
Nie wiem, ale jest teraz live.
Co?
Ale to musimy na odcinek robić challenge. Ej, bo ja ogólnie, ja mogę, no.
Live jest?
Ej, to ja ogólnie, nie? To ja mogę teraz, mogę włączyć kamerkę.
Włącz.
Mam kamerę, widzisz? Tam u góry.
Mhm. To włącz.
Ale nie będę włączył kamery, żeby mi twarzy.
A włącz tak na chwilkę.
Ja robię specjal na 4, na 50 subów. Ej, zostawicie 50.
Na 50?
Jak będzie robić multikonta 50 subów, to zrobię na odcinku.
Robić ci?
No jak chcesz multikonta, to twoje jak coś. Ja nie.
Ja mam 230 kont. Na telefonie pokazać ci?
To można zasypować. <laughs>
Jak się na wszystkie zaloguję, to ci dam.
Nie no, ludzie, nie no, żartuję.
0 osób na live, no szkoda. Jak jest prawie pierwsza w nocy, to na pewno.
No, szkoda live'a. No i tak nikt nie bije. Czekaj.
Gdzie lecimy, panie powiacie?
Czekaj.